Witam, Bajkowy z tej strony. Chciałbym zaprezentować Kawasaki Versys tysiąc. Jest to modelowo rocznikowo dwa tysiące dwunasty rok. Motocykl bardzo fajnie i bogato wyposażony. Jak widać, przednia szyba Puiga. Jest osłonka na chłodnicę. Są stalowe komplet przewodów. Oponki przód, tył, praktycznie nowe Continental. Jak widać, komplet trzech kufrów szat. Są handbary. Są podgrzewane manetki. Jest uchwyt do nawigacji TomToma. Oczywiście do motocykla komplet kluczyków. Aktualny przebieg czterdzieści osiem tysięcy sześćset pięćdziesiąt trzy kilometry. Silniczek bardzo ładnie, fajnie reaguje. Obroty trzyma idealnie. Są zamontowane akcesoryjne podnóżki z przesunięciem. Napęd, wszystko w jak najlepszym porządku. Tylnia oponka, mówię, również jak przednia, praktycznie nowa. Motocykl posiada akcesoryjny wydech X L. Widać klocki hamulcowe, wszystko też jest nowe pozakładane w motocyklu. Motocykl bardzo fajny, czysty, zadbany. Choć jakieś tam ślady użytkowania na nim są widoczne. Jeżeli ktoś szuka ładnego Versysika tysiąc, jak najbardziej zapraszam. Posiadam takiego na sprzedanie.